Ogrzewanie, klimatyzacja, wykładziny, piękne szyby i widoki, bardzo ładnie. Skórzane tapicerki, łóżka nawet dwa mam. Tutaj piękna, wielka, piękna leżanka Ludwik XIV z takimi ładnymi podłokietnikami. No i tak to wygląda. A tak zejdźmy trochę na ziemię. Wszystko jest po prostu surowe i zrobione z lekkich komponentów, tak żeby to za dużo nie ważyło. Materace są wykonane w taki sposób, że nawet jeżeli wrzucimy do wody i po prostu wytrzepiemy, to już się nadają do leżenia. Nic tu więcej dodać, no takie to są właśnie wygody. No, coś za coś. Chce się szybko pływać, niestety marmurami tego i skórami nie ułożymy. Łóżka przede wszystkim służą do tego, żebyśmy magazynowali rzeczy prywatne, potrzebne w danej chwili. Tak naprawdę nie służą do spania. Wszystko zależy właśnie, co się dzieje i na jakim ożaglowaniu w danym momencie jesteśmy. Wiadomo, że jak będzie za dużo, to będzie niebezpiecznie, nie da się usnąć, bo po prostu raz, że łódka ci nie będzie pozwalała, bądź mózg nie będzie pozwalał i wyobraźnia, co się za chwilę może stać, jeżeli przyjdzie jeszcze większy szkwał. Także trzeba o tym pamiętać. Jeżeli jest bezpiecznie i nie mamy jeszcze rosnącej prognozy pogody, spokojnie, spokojnie, nie dajmy się zwariować, da się spać. Mi się udało najdłużej 3 godziny, a najkrócej 2 doby nie spałem tak naprawdę. No to ostatnie 2 doby, a poprzednią dobę spałem tylko godzinę, więc na 3 doby miałem godzinę snu. Ale trzeba też warto powiedzieć, bo taka sytuacja, gdyby mnie na przykład spotkała na brzegu, to bym po prostu był tak skonany, że nie żył pewnie po jednej dobie, a tutaj jest jakoś inaczej, nie wiem, to powietrze jest zupełnie inne, czyste, człowiek jest jakiś taki bardziej fresh. Naprawdę. Spaghetti bolognese. Bardzo dobre jedzenie, już próbowałem. Wymaga tylko zagotowania wody w czajniku i uzupełnienia tej torebki wodą. Zademonstruję mniej więcej, jak to się robi, ale to jest bardzo prosta rzecz. Odcinamy górę. No i widzimy konsystencję tej torebki. Znajduje się taka malutka torebeczka, to jest odwilgatniarz. To nie są na pewno przyprawy, więc to trzeba <laughs> pamiętać, żeby tego nie dorzucać do środka. No i oczywiście możemy teraz sobie to doprawić, ponieważ tutaj zbyt dużo przypraw nie ma. Więc ja zwykle używam troszkę Maggi i oliwy i mam jeszcze pieprz, sól, no i 3 ząbki czosnku. Wystarczy na pewno, bo za dużo tego nie używam. Żeby się nie poparzyć, używam jeszcze takiego małego termosu, do którego bezpośrednio będę wstawiał tą torebkę. I ta torebka nie będzie traciła, nie straci na pewno temperatury przez nawet godzinę lub 2 godziny. Także ja często tak robię, że sobie przygotowuję to jedzenie, a jem po kilku godzinach. Po prostu jak mam wolną chwilę, przygotowuję sobie <laughs> jedzenie, a później przychodzę, jak już jestem głodny i je jem. I tak z reguły robię za każdym razem, że po prostu zawsze coś do jedzenia mam w termosie.